Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj taki odcinek niewesoły. Mianowicie zobaczcie, jakie spustoszenia poczyniły chowacze. Bardzo dużo osób się w tym roku zmaga. Takie właśnie dziurki one robią, takie no wyżerają w kapustnych. I jak się tylko ruszy liść, to one spadają. I to są takie żuczki. Niektórzy myślą, że to są opuchlaki, bo one mają taką trąbkę. Może gdzieś mi się uda z bliska to zrobić, ich zdjęcie. One żerują na kapustnych, na rzepaku, czyli wszystkie nam zjedzą rzodkiewki, rukole, jarmuże, kapusty, kalarepy i tak dalej, i tak dalej. U mnie właśnie się zaczęło od... To już wam chyba ostatnio pokazywałam właśnie, że taka nadgryziona rukola była. Już pomijając, że jest susza, ale właśnie to jest ich dzieło. Podobnie jest, słuchajcie, z kalarepką. Cukinii jakoś oszczędzają. O, nie było mnie kilka dni, wiecie. I teraz właśnie przyjechałam podlewać, bo jest straszna susza u nas. No i patrzcie, moje piękne kapustki. I w tym roku też się nie udadzą. Ja ich nie pryskałam, wiecie, niczym. Nie wiem, czy to ma sens jeszcze jakikolwiek. Tutaj kalarepki dopiero zaczynają narastać. Jak ja tu wkładam rękę, to wiecie, aż słychać, jak one spadają. To są takie żuki. Nie wiem, widać je? No, niestety plaga jest w tym roku. No, zobaczcie, co zostało z kapusty. Nie wiem, chyba to usunę. Nie mam pojęcia, wiecie, bo ja nie jestem tu codziennie i tak nie... Niektóre opryski te ekologiczne trzeba codziennie opryskiwać. Nawet nie mam pomysłu, czy to opryskać, na przykład pousuwać jakieś te kapusty zniszczone i liście zniszczone i prysnąć to może olejem NEM. Bo wiem, że olej NEM to działa na wiele szkodników, w ogóle na owady. No ale w takiej ilości tego jeszcze nie miałam, słuchajcie, no masakra. Nawet śliczne nasturcje te chowacze pociachały. No tutaj o, widzicie te dziurki, wszystko to ich robota. No także już nic nie będzie z tych nasturcji. No szkoda. Dobrze, że kosmosy <laughs> nie zawiodły.
Tu miałam w donicach brokuły. No to zobaczcie, co zostało. Wszystko do wyrzucenia. Każdy jarmuż podziurkowany, piękny był. Wiem, że jest, wiecie co, taki sposób, tam mi ktoś pisał w komentarzu, żeby położyć tutaj folię wysmarowaną olejem jakimś jadalnym i potrząść. I one spadają, faktycznie one bardzo spadają. Tylko ja sobie nie wyobrażam tego zrobić tutaj na tej grządce takiej zarośniętej, albo tam jak wam pokazywałam w tych kalarepkach. No bo tu mam za dużo tego wszystkiego. I szczerze wam powiem, ja też tak czasu nie mam, żeby tutaj właśnie ja teraz przyjechałam tylko i będę chyba podlewać do 11 wieczorem <laughs> w takim tempie. I taki duży ogród. No i trochę tak właśnie, no chciałam wam pokazać, nie, że takie też i przyszło coś na mnie. W tamtym roku było dużo mączlika, czyli tych takich białych muszek. O, ten jakoś lepiej wygląda. Jarmuż. W tamtym roku było dużo tych białych muszek, a w tym roku właśnie te chowacze. Właśnie one tak w dzień też ich nie widać, bo zauważyłam, jak tutaj kiedyś byłam w dzień, to one się schowały, dlatego może zawdzięczają tą swoją nazwę chowacz. I nie myślałam, może już poleciały sobie gdzieś, ale nie, no po prostu plaga. Nie wiem, może macie jakiś taki, bo wiem, że też niektórzy mospilanem to próbują likwidować, albo jeszcze czymś, ale ja no nie próbowałam. Może jakiś inny sposób macie. A tutaj na zakończenie pokażę Wam lilię. W tej całej suszy ja ich nawet, wiecie, nie podlewałam w tym roku tutaj, bo już nie miałam, no też wody tak dużo nie mamy. No i mimo to bardzo ładnie, widzicie, zakwitły. One pachną, te jasne. No, także takie mam dzisiaj smutne wieści. No, dobrze, że pomidorów one nie gryzą, a pomidory pięknie owocują. Aż jestem zdziwiona, już tam w szklarni widziałam jakieś się czerwieni. Tutaj pięknie się grona zawiązują, no zobaczcie. Tutaj jedno, drugie, trzecie, tu, tu. No po prostu szaleństwo. Sybirski skoropeli.
No, bardzo ładnie się zawiązują, dobrze, chociaż pociecha z tego. Ja ich tak nie ogołacam z liści, więc te owoce też tak się, wiecie, w oczy nie rzucają. Ale pewnie jakbym je ogołociła. <laughs> Ale nie zrobię tego, no chyba że będą, o, popatrzcie, takie zmiany. Alternarioza. No tutaj też. No może, o, taki liść to już usunę, nie? Taki liść to usunę z taką zmianą. No, także widzicie, u mnie trochę fajnie, trochę niefajnie. O, tutaj też coś. Jakieś liście takie pousychane. No, ale najbardziej to mnie martwią właśnie te chowacze. No, po prostu doszczętnie kapustne. No wiecie, mój błąd, że nie dałam żadnych siatek ochronnych, bo najlepiej kapustne pod siatkami uprawiać. No te wyrwę dzisiaj, bo to już trzy ostatnie kalarepki. No to sama bulwa będzie ok, nie? Liście do wyrzucenia. No ale tak jeszcze nie miałam, powiem wam. Tu łubin też coś mi podgryza. U mnie łubin w ogóle jakby co posadzę, to właśnie kończy się tym. <laughs> Takie, nie wiem, może to jest ta niszczylistka. Nie wiem, co tutaj wyjada łubin. No i wiecie, to wnioski takie na przyszłość, nie? Że kapustne pod siatką, jeśli się chce ekologicznie. A też może uprawiać po prostu rośliny, które się udają, które akurat w naszym ogrodzie dobrze, to cukinie, ogórki ładnie tam widzę też, pomidory ładnie rosną. No, to może takie rzeczy po prostu uprawiać, a dać sobie spokój z takimi, no ja już do tych kapustnych to mówię wam przecież, wy co oglądacie mnie dłużej, to <laughs> wiecie, jakie ja mam przygody. No tutaj już ładnie zawiązywała główkę, no ale no, może ją zerwę po prostu, bo ona jest taka, wiecie, twarda w środku. Może tam w środku nie zjadły jej, nie wiem. Ale one przez to, że te kapustne są tutaj, to siedzą i ja się boję, że one mi się rozmnożą na przyszły sezon, bo one teraz przed zimowym jakby spoczynkiem będą tu już sobie żerować, potem poskładają mi tam jajka do ziemi, bo z tego co wiem, to one w ziemi składają jajka swoje. Te larwy też, nie wiem, muszę poczytać, czy tam niszczą rośliny. No, ogórki dzisiaj będę zbierać. Fajnie owocują. No już robię słoiczki, już robię. Bardzo, wiecie co, sprawdza się ta siatka.
Tutaj dałam jedną podpórkę tak w środek. I bardzo łatwe to było, po prostu dostawiłam takie V, bo tutaj już te liście szły wyżej i tak dużo było ogórków ostatnio. I lekko się to ugięło, ale lekko. Tak ogólnie ta konstrukcja jest fajna. Wszystko działa bez zarzutu. No, dobrze kochani, ja idę podlewać. Jeśli macie jakiś pomysł na tego chowacza, czy to będzie w przyszłym roku taka sama plaga, może ktoś już ma jakieś doświadczenia z nim, to bardzo mi proszę napiszcie. Chętnie, chętnie się dowiem. No i nic, do zobaczenia, do następnego odcinka. Pa, pa, kochani.